Siema widzowie. Zostawcie łapę suba. Jedziemy właśnie do Grzesia zobaczyć, czy jest pod balkonem. I tak właśnie widzowie, miałem się zwrócić do jednej, do jednego niku, nie wiem jak, jak to było?
Kongę czy jakoś tak.
Kongę czy coś tam na cy. Jakaś pani dzisiaj byliśmy pod garażem, siedziała z jakimiś dwoma czy trzema panami, patrzyli się na nas, nagrywała nas, nie wiem dlaczego. I nie podeszli oczywiście, a staliśmy tam za dwie trzy minuty na pewno. Nie podeszli, a w komentarzach piszą, że się wystraszyliśmy coś tam. Ale wiecie, mieli na to, byli od nas nie wiem ile, pięćdziesiąt metrów czy dwadzieścia metrów, to mieli na to, żeby podejść trzy sekundy, a nie podeszli. A my nie wiedzieliśmy też, kto to jest, czy to do nas, czy nie. Więc dlatego nie wysiedliśmy. A teraz nas straszy, że jeszcze się spotkamy, coś tam takie, wiesz, jak to oglądasz, to takie, dla, nie działa to na mnie, naprawdę, no. Spotkamy się, to się spotkamy, no. Przecież co, co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz, no taka jest prawda. Masz do mnie problemy o te psy czy coś. Ja się w to nie mieszam, ja powiedziałem, jak Łukasza złapę na jakiejś kradzieży przy mnie, to łapy mu pierdzielę za przeproszeniem. Grzesiu na pewno nic nie robi takiego, bo Grzesiu nie jest taki. A Łukasz, no z Sabiną, no proste, są tacy, to ten. Ja się też dowiem oczywiście, o co chodzi z tym psem, bo ja na, do końca nawet nie wiedziałem, że to oni. A słyszałem, że tak, więc ja się dowiem wszystkiego o tym psie i postaram się namierzyć. Jak znajdę tego psa, to oczywiście go oddam tam, gdzie trzeba, Łukaszowi, no wiecie co, co. Ale takie komentarze typu, że jeszcze się spotkamy, że coś tam, no kurwa, no to, to się spotkamy, no. Spotkamy i pogadamy. Jak tak bardzo chcę. O, jest kurwa Arcymon.
Co? Jestem, palę se.
Co ty trzeźwy jesteś?
A jaki mam być pijany? Piwko sobie no kupiłem i trzy, dwa na noc i tyle. Jaki mam być? Kocusz se wziąłem, bo mi zimno. Wiesz? Kurwa, tu jest ciężko wstać. Tu trzeba się schylać, wiesz?
No ale powiem ci, że to jest takie, wiesz co, kozaczenie kurwa przez internet, nie?
A o co tu chodzi, Grzesiu, z tymi psami? No, na przestankach teraz wiszą, że szajka, be, szajka bezdomnych ukradli jakiegoś czarnego psa.
No. No wiem, wiem, wiem. Czytałem.
A to Stypa ukradł tego psa?
I stypa z tą.
No bo to ja tutaj...
Pierwsza ona ukradła. Czekaj, siądziemy sobie tam na murku.
Ja byłem, słuchaj mnie, ja byłem dzisiaj pod tym, pod garażem i siedzieli tam jacyś, kurde, pani, jakaś pani z trzema ten i teraz mnie, wiesz, straszy tam przez te, że, że się spotkamy i coś tam, że, że ja mam, że ja mam szukać, wiesz, yy, tego psa.
No. No. A że ty masz szukać?
No, a co mnie to obchodzi, Stypa, jak ja...
No mi też tak mówiła, że ja mam szukać.
A to widziałeś ją?
Ale pies, pies jest.
To widziałeś się z nią?
No jasne, parę razy. Taka blondynka.
Nie, czarna.
A, a to czarna ta młoda.
To tak.
Co ci mówiła?
Opierdalała mnie.
A co, jest jeszcze inna jakaś osoba?
Ale po co mnie, w, po co mnie wpieprza w jakieś ten?
Hmm.
Ja powiedziałem, że jak stypę złapę na jakimś kradzieży psa, to mu łapy upierdolę i tyle.
A to jest głupi, wiesz, daj spokój.
Niech se idzie zarobić na złom, a nie psa kra-, psy kradnie.
No, no.
Ja sam mam psa i nie pozwolę sobie, żeby kradł psy, ale nikt mi nie będzie groził przez komentarze, bo ja nie mam nic wspólnego.
No.
To, co wy robicie poza kamerami, no to przecież ja was nie będę pilnował dwadzieścia cztery godziny na dobę.
No daj spokój, kurde, z wariatem.
Ale jak się dowiem, że to on ukradł, to, to będzie kurwa sam stał jak ten pies.
Ja do niego nie, już nie chcę mieć z nim wspól, nic wspólnego. Bo to kawał dziada.
Nie jest ci zimno teraz?
Nie.
Nie lepiej na klatkę iść?
A gdzie będę chodził na klatkę? Wiesz, na klatkach to jeżdżą windami i budzą.
Przynieś ten zerówkę, domu kupiłem. No specjalnie. Ten, Grzesiu.
Hmm?
Może na, na dniach cię wezmę na jakiś pokój.
No, przydałoby się. Ale jutro przyjedziesz o piątej?
Będę na sto procent, ale na, no.
Ale o piątej? Jak nie, to tu będę siedział na murku.
Na dniach cię wezmę na jakiś pokój, jak będziesz, jak nie będziesz pił, to ja ci będę płacił za ten.
Nie będę pił. Nie ma takiej opcji, bo już nie chcę.
Będziesz miał... Tutaj widzowie kupiłem mu, ale już zeróweczki nie ma alkoholowych niestety. Skończyło się.
O, pieliku, to dobra będzie na rano.
Musimy Grzesia wycofać znowu z tego, co było, bo tyle miesięcy był normalny, więc wycofujemy go z picia.
No, muszę, muszę.
Ja mu powiedziałem, będę mu płacił za pokój, jeżeli nie będzie pił, jak zacznie pić, no to hasta la vista.
Nie będę pił, bo nie chcę. Robek, ja nie chcę już. Mam już dość. Przesyt mam. Po prostu mam przesyt. Dzisiaj dużo nie zarobiłem na kościele.
Ty, ale ci-, ciągnie.
No, zimno jest strasznie.
Takim mrozem, co?
Co?
Ciągnie już takim mrozem.
No już, już wiaterek. Dobrze, że mam koc. Załatwiłem sobie koc.
Co nie? Taki wiatr już jest taki, kurwa, wiatr.
No. Dobrze, że mam kocyk, przykryję się. Mam podkłady. Zrobiłem sobie nie tak, tu, tu już zrobiłem sobie podkłady, nie marznę i jest dobrze.
Grzesiu, spróbuj się dowiedzieć o tych, o tych, o, o tym psie, co jest, nie?
Kocyk sobie dałem i tyle.
Jak to, jak to, bo ogólnie...
Ale to tak.
Mówi normalnie.
Patrz,
Ale teraz, teraz ukradli podobno jakiegoś dużego czarnego.
Nie, nie duży, taki średni, czarny.
A, a po co im ten pies?
W azylu jest.
A po co im ten pies? Co oni chcieli z nim zrobić? Przecież nie, nie sprzedaliby takiego psa.
Ja wiem. No sprzedać go nie sprzedadzą.
ale patrz, mówiłem, mówiłem ci dzisiaj, że szare spodnie i buty czarne. Ale
A, sk
Mam spodnie, mam tam
Grzesiu, co ma?
a sko skąd go gwizdnęli?
spodnie na wymianę. Mam spodnie na wymianę.
Ale wiesz, że twoje zdjęcie jest w spodni i butów, wiesz o tym? Czy nie?
A, a,
Nie wiem.
Twarzy nie ma, ale twoje spodnie i buty są.
Ale na, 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 na tym zdjęciu dla psów
no. A skąd oni go zawinęli?
cholera wie. A nie wiem, gdzieś na Kierocińskiej. Dlatego ludzie go poszukują z Kierocińskiej.
Ja właśnie widziałem, że zdjęcia z Kierocińskiej.
No, dlatego go poszukuję.
No ale tak wspomniałem, nie groźcie mi przez komentarze, bo ja z tym nie mam nic wspólnego. Ja jak złapę stypę, to też odda go. Czy nie wiem, czy on już jest w sumie...
I idę.
Nie, on jest w sumie w schronisku już, no to nie wiem, o co chodzi.
Nie, pies jest w schronisku. Ten czarny. Na, na, co jest na, na, na planszy.
O co w ogóle chodzi właśnie? Ona pisze, że mamy się dowiedzieć to ten, a przecież pies już się znalazł podobno.
Nie, o, ona pisze, że mamy...
No, ale mnie to chuj jebie, czy ja się będę dowiadywał, co ja jestem kurwa ich ojcem? Nie.
Nie, ona się ma, chce dowiedzieć, bo ze mną rozmawiała, rozumiesz, yy, od kogo ten pies jest.
Wy ze mną to w dupie. Co nie robią po, za kamerami.
O to chodzi. Żeby go oddać z powrotem, tego psa.
Ale ty rozumiesz, Grzesiu, że nas to chuj interesuje, co wy robicie poza kamerami?
Ja wiem, a to on robił, nie ja.
Nie, są, nie jesteśmy ojcami waszymi?
Ja psy nie kradnę.
Po co się z nim... Po co się z nim zadajesz, jak będziesz miał przez niego same problemy?
No już mam.
Jesteś zamieszany w jakąś szajkę złodziei bezdomnych, kurwa.
No, no, bo tak pisze na plakacie.
A po co ci to? Nie mają jak zarabiać, tylko psy kraść, jeszcze jakby, jak kurwa kradną to rasowe, a nie...
No. No dokładnie, żeby sprzedała to tylko rasowe, tylko.
Ale po co w ogóle kraść psa? Bo ja nie wiem, chce się psa?
No.
Ja też nie wiem.
Jak się chce psa, to się idzie do schroniska, tak?
Do schroniska, a przecież ma psa w
Szybkie pie...
Kto?
Ale szybkie pieniądze.
schronisku, kropkę.
No już nie jest w schronisku.
A gdzie jest?
W rodzinie zastępczej.
Już?
No już dawno.
Szybkie pieniądze chcą mi tyle, ale to bez przesady, na złom.
No i dobrze.
Ruszyć się jest młody.
No.
Teraz go wezmę, wezmę go do roboty i będę go kurwa jak będzie jak w wojsku zapieprzał.
No będę, będę, bo jestem zdrowy już.
Nie mówię o tobie, tylko stypie.
Już nogi mam zdrowe. Już jest dobrze.
Się tak do... O, działa pieniądz znowu. Bo się tak kurwa nauczyli, że do pracy B, a się związ... wiesz, dopasowali. Jedna złodziej, drugi złodziejka i...
No. I zrobili ze mnie
To ja bym na przykład chyba nie wytrzymał. Mnie, mnie normalnie ręka mrozi.
No, zimno jest.
koza ofiarnego.
Co nie? Te dni są już takie, ręka mi normalnie ten. Zimno mi w rękę.
Czemu?
No zimno. Zależy czemu. Ty to jesteś przyzwyczajony.
No jest zimno.
Jakąś kurtkę ci przywiozę może, co? W tej bluzie to ty...
Kiedy? Teraz?
Ta, teraz już lecę. Jutro.
No to dobra, no bo
Bo pokój to ja załatwię, ale gdzieś w ciągu pewnie...
jest kurtki są, ale nie dziadostwo, tak, tak.
O patrz, Grzesiu, pogotowie jedzie po ciebie. <laughs>
Ja załatwię ten...
Uh-huh. Chyba po stypę pojadą niedługo.
Ja załatwię ci jakiś pokój, ale to pewnie do tygodnia dwóch, bo to muszę na spokojnie i...
Ja wiem, wiem, Robcio, rozumiem.
Coś taniego, bo po pierwsze nie stać mnie na drogi pokój, a po drugie do dobrych warunków też ci nie dam, bo wiesz.
Wiem jak jest, da, damy se radę. Będę zapierdalał, damy se radę. Bo już jestem zdrowy.
Tylko się nie, nie kumpluj ze stypą, bo będziesz miał...
Nie, już koniec. Nie, on ma przejebane. On ma przejebane.
A ktoś tam...
Ja powiedziałem, gdzie on się znajduje.
Na... Właśnie ten, ten, ten nick napisał, ten co pisze na tym, że, że on ma się nie pokazywać tam.
Mniej więcej. No, idę.
A co, ktoś cię spotkał, jak wchodziłeś do garażu?
Nie no, kobiety tam chodziły o, o te psy, nie? Wiesz, bo zajebali psy, no to wchodzili i się pytali.
Że jesteśmy tu ostatni raz tego, dlatego tam nie jestem. Na, na wszelki wypadek, wiesz.
Jak to to rozwalił te wszystkie tam rzeczy?
Ludzie, chłopaki, chłopaki,
Dobrze zrobili.
chłopaki ze złości.
Łukasz powinien dostać raz za porządnie i wtedy już nie będzie brał psów.
No może by się w końcu nauczył.
Dobra, widzowie, to jest taki krótki filmik, chciałem wyjaśnić tą osobę. Tylko wyjaśnić to, że żeby tak nie pisali, nie grozili mi, bo ja nic mam.
Ja nie mam nic wspólnego z tym, bo oni przynosili.
Grzesiu też nie ma nic wspólnego, Grzesiu by psa nie ukradł na pewno. Jak Grzesia, jak Grzesia teraz będę ogarniał, wezmę go na pokój, żeby nie zadało się z nim, bo będzie miał problemy.
Ja bym psa nie ukradł, za bardzo jestem za psami.
A jutro wam nagram coś ciekawszego z roboty.
Jego i tak złapią, on kiedyś tu przyjedzie.
Jutro Grzesiu będzie koparkowym.
Mogę, bo umie.
Idzie Grzesiu Sylwia.
Mogę, bo umie.
Grzesiu.
Co?
Sylwia, Sylwia idzie. Ta gruba, wiesz która? Co ma córkę.
Gdzie?
Tam na wprost.
A niech se idzie. A nie będę jej krzyczał. A ja ją lubię, bo ta sąsiadka. Sylwia!
Nie będę krzyczał, a krzyczy.
Sylwia! Jak tam? Sąsiad, Grzesiek, co? Dobrze? Dobrze? Elegancko. <laughs> Trzymaj córkę. <laughs>
Grozi jej. Dobra, widzowie, zostawcie łapę suba. Jutro nagramy w pracy.
Subi.